Startujemy z maratonem XDmości od dzisiaj do wyborów codziennie na kanale Mateusz Maasha Brzózka, bez żadnego limitu łapek. Zapraszam, zaczynamy maraton.
Dobry wieczór. 64% Polaków źle ocenia unikanie przez Jarosława Kaczyńskiego debaty z Donaldem Tuskiem. Proponowały ją niezależne media, a w poniedziałek organizuje telewizja rządowa. Donald Tusk zaproszenie przyjął, mówiąc, że może prezes PiS będzie miał odwagę przyjść do swojej telewizji. Ale prezes będzie wtedy w Przysusze. Co nie znaczy jednak, że nie będzie ciekawie.
Platforma Obywatelska uczy się na błędach i nie popełnia błędu z poprzedniej kampanii prezydenckiej, gdzie w TVN-ie debatował sam Trzaskowski, a w Końskich debatował sam prezydent Duda i tym razem Tusk przychodzi na debatę do TVP na teren teoretycznie wroga.
Maciej Knapik.
Jarek, gdzie jesteś?
Sama odmowa już wskazuje, kto jest tu górą, słyszymy.
To, że Kaczyński ucieka przed Tuskiem, to niewątpliwie jest plus.
Że ucieka? Tak, Ludzie tak to odbiorą, że on ucieka?
Tak. Tak, ludzie tak.
A nie, że lekceważy?
No jakby lekceważył, to by ciągle o nim nie opowiadał.
Kampania PiSu jest skupiona na Donaldzie Tusku.
Z Tuskiem. Tusk, Tuska, Tusk.
No a z drugiej strony mamy Koalicję Obywatelską i ich program, czyli antyPiS, czyli jak widzimy dwie największe partie teoretycznie mają ten sam schemat na wygranie wyborów.
Więc była jasna propozycja.
Jarosławie Kaczyński, może masz odwagę chociaż do swojej telewizji pod skrzydła swoich funkcjonariuszy stanąć do debaty ze mną.
Ale z drugiej strony jest unik. Prezes nie może, bo ma akurat spotkanie w miejscowości Przysucha.
Pytanie, co wybrać? Czy rozmowę z kłamczuchem, człowiekiem zupełnie zależnym od innych?
No czyli jakby nie patrzeć, jeżeli Kaczyński nazywa Tuska kłamczuchem, no to powinien podejść z nim do debaty, no bo chyba łatwo rozmawia się z kłamczuchem, no bo wtedy pokażemy jego kłamstwa i gdzie kłamie, no i teoretycznie możemy tą debatę wygrać i przyciągnąć do siebie kolejnych wyborców.
Wiadomo od kogo. Może by to chociaż był Weber.
Hermes powiedział, że przed nim kaczki też uciekają. Drwi Tusk na zdjęciu z psem. Opozycja mówi zgodnie.
Stchórzył. Jarosław Kaczyński ma strach w oczach.
W 2007 roku Tusk zdecydowanie wygrał z nim debatę.
Od tego momentu już żadnych debat z udziałem Jarosława Kaczyńskiego nie było.
O jabłka, o kurczaki, o gaz ziemny i o benzynę.
Wtedy prezes wypadł słabo, potem PiS przegrało wybory.
Bać, tak, bać.
I mimo że w sondażu dla Faktów TVN i TVN24 niemal 2/3 badanych krytycznie oceniło, że prezes odmawia debat, nadal słyszymy wymówki.
Moim zdaniem media źle interpretują ten sondaż, no bo tam 60 parę, no bo chyba dla każdego jest, że jakiś polityk nie chce z kimś debatować, To jest źle, ale te 20 parę procent to chyba obrazuje taki beton Prawa i Sprawiedliwości.
Powiedział to już wyraźnie, że nie będzie rozmawiał z pomocnikiem, skoro można by może porozmawiać z mocodawcą, czyli z panem Manfredem Weberem.
Manfred Weber jest politykiem niemieckim, w Polsce nieznanym, więc propozycja debatowania z nim jest dość dziwna. Zresztą podobny zabieg, tylko z użyciem Aleksandra Kwaśniewskiego, prezes stosował już wcześniej.
Dlaczego ja mam rozmawiać z pomocnikiem, skoro mogę z szefem?
Argument, że wybrał spotkanie wyborcze w Przysusze,
No i jednak wybrałem przysuchę.
brzmi tak, jakby mieszkańcy Przysuchy nie mieli telewizorów i debaty nie mogli obejrzeć, co jest oczywiście absurdem.
Ja mu składam propozycję. Jeżeli chce rozmawiać o rolnictwie, to ja tam pojadę.
Oj, co z pana Michała Kołodziejczaka się stało? Już to któryś raz z kolei powtarzam, że z takiego walczaka stał się takim chłopcem na posyłki Donalda Tuska, bo tu wystąpi w TVN-ie, to powie złe słowa na Kaczyńskiego, jak to PiS oszukał rolników. Tylko zastanawiam mnie, czy warto, bo jaki rolnik ogląda TVN? Być może się mylę, być może napiszcie w komentarzu, jak to naprawdę wygląda, bo takie są moje spostrzeżenia.
Pojadę.
Będzie też prezes PSL-u, ale bez większych nadziei na rozmowę z prezesem.
Przemawia tylko w tych bardzo komfortowych warunkach do swoich działaczy.
Do TVP pójdzie też Szymon Hołownia i z Lewicy Joanna Scheuring-Wielgus, choć spodziewają się najgorszego.
Poniedziałek
Najgorszego, czyli czego?
Nie wiem, ustawek, pytań, które będą zadawane pod Prawo i Sprawiedliwość, ataków ze strony prowadzących.
Na pewno dziwnym wyborem jest wybranie pani Scheuring-Wielgus jako reprezentanta Lewicy, bo mogli wybrać innych, lepszych, bardziej nadających się do debaty, na przykład Adriana Zandberga. Jeżeli na siłę chcieli już kobietę wystawić, to mogli chociaż wystawić panią Dziemianowicz-Bąk. Z kolei wystawienie Szymona Hołowni, który może nie wypaść najkorzystniej, aczkolwiek moim zdaniem to jest taki właśnie wybór, że albo trzecia droga może stracić, albo zyskać, bo Szymon Hołownia też może przekonać niezdecydowanych, bo jednak jest znaną twarzą z TVN-u, wszyscy znają go z Mam Talent, a pana Kosiniaka-Kamysza albo ludzie nie kojarzą, albo kojarzą, że jest prorolniczy, więc może to nie jest głupie, że wystawili Szymona Hołowni do ściągnięcia elektoratu niezdecydowanego.
największy gruczoł jadowy, jaki udało się wyhodować w tej części Europy.
Z Konfederacji będzie Krzysztof Bosak, z PiSu premier Mateusz Morawiecki. Brak lidera, źle wygląda, słyszymy.
Unik, oznaka tchórzostwa, brak odwagi.
No, pan Morawiecki też jest poniekąd liderem, prawda?
Tylko właśnie pytanie, czy pan Mateusz Morawiecki jednak nie jest lepszą postacią w tej kampanii wyborczej, no bo prezes Kaczyński to, no wiadomo, prezes Prawa i Sprawiedliwości, no ale to jednak moim zdaniem Mateusz Morawiecki jest ważniejszą postacią tej kampanii, więc to zrozumiały ruch, że wychodzi młoda krew na debatę, no a nie prezes Kaczyński.
No i jest liderem, ale takim trochę wiceliderem. A to jest trochę taki honorowy pojedynek liderów.
Że ja doczekam tego momentu, że mój były doradca zostanie szefem Kaczyńskiego, to naprawdę jest poważna chwila.
Nie mogę się doczekać, widzimy się w polskiej telewizji, pisze premier i okrasza to kadrem z westernu pod tytułem Za garść dolarów.
Jak często hejtuję polityków, że nie umieją używać internetu, tak ten ktoś, kto prowadzi profil premiera Morawieckiego, ma jakieś obeznanie w internecie, no bo ten komentarz był trafiony, ten obrazek też.
Co może być subtelną podpowiedzią, by w debacie pytać go na przykład o majątek żony. Maciej Knapik, Fakty.
Dlaczego wiadomości nie pokazują się ostatnimi czasy w XDmościach? No bo w tych wiadomościach tak naprawdę nic nowego nie ma. Dalej są imigranci, to jak Tusk jest zły i bym powiedział od 2 tygodni nawet używają tych samych klipów, ale jeżeli chcecie obejrzeć wiadomości, to dzisiaj o 19:20 będzie live na tym kanale, gdzie wspólnie obejrzymy wiadomości. Nie przedłużam, idziemy dalej z odcinkiem.
Koalicja Obywatelska stara się wykorzystać energię marszu. PiS mobilizuje wyborców. Dziś dwie największe formacje miały spotkania na wschodzie kraju. Przekazy sprawdzone. Na ostatniej prostej politycy wolą powtarzać się niż eksperymentować. Mira Skórka.
9 dni przed wyborami najwięksi rywale, politycy partii rządzącej i Platformy, walczą o głosy na ścianie wschodniej, gdzie 4 lata temu wygrało PiS. Szef Platformy objeżdża Podkarpacie, spotkał się z plantatorami truskawek i odwiedził rodzinny dom posła Pawła Kowala.
Miło mi, bo pewnie w życiu nie będę siedzieć tak blisko.
Nigdy nie wiadomo, kto kiedy będzie siedzieć.
Na
Donald Tusk rozliczy polityków, że będą siedzieć, bo nie wiadomo kto będzie siedzieć, ale kampania wyborcza jest to piękny okres w roku, gdzie politycy przychodzą do wyborców, do jakichś właśnie starszych ludzi, do mieszkania i pokazują, że są normalnymi, najzwyklejszymi ludźmi, którzy porozmawiają, pośmieją się, coś zjedzą, coś wypiją. Tylko 16 października już wrócimy do tak zwanej normalności i się skończą te reżyserowane scenki.
wiecu w Przemyślu zapowiadał rozliczenie obecnej władzy, ale na drodze sądowej.
Chcę je wygrać, żeby polityka nie była zemstą jednego plemiona nad drugim.
Jeszcze bym mógł uwierzyć, że jakiś polityk coś obieca, jakiś postulat wyborczy i to zrealizuje, ale nigdy nie uwierzę, że polityk rozliczy innego polityka.
Jarosław Kaczyński dziś nie wyjechał w trasę. Wczoraj był w Świętokrzyskiem.
To są najważniejsze wybory od 1989 roku.
Śmiejecie się, ale dawno tego nie było w XDmościach, że ktoś powiedział, że to najważniejsze wybory po 89 roku.
Na terenach przy wschodniej granicy rządzący wiele mówią o obronności. W Sobieszynie pod Rykami szef MON zapowiedział powstanie dywizjonu przeciwlotniczego.
Naszym celem, naszym zadaniem jest to, Żeby tak wzmocnić Wojsko Polskie, żeby Rosja nie zaatakowała Polski.
Ostatni tydzień przed wyborami będzie wypełniony telewizyjnymi debatami.
Jarosławie Kaczyński, może masz odwagę chociaż to w swojej telewizji pod skrzydła swoich funkcjonariuszy stanąć do debaty ze mną.
Mam już zapowiedziane spotkanie w Przysusze w sprawie wsi. Pytanie, co wybrać? Czy rozmowę z Kłamczuchem? <laughs> Może by to chociaż był Weber. No ale on... No i jednak wybrałem Przysuchę.
Najbardziej to chyba smuci radość tych wszystkich ludzi. Nie pójdę na debatę z Donaldem Tuskiem, z tym kłamczuchem. Yeah! <laughs>
Ostatnia debata między Donaldem Tuskiem i Jarosławem Kaczyńskim miała miejsce 16 lat temu
Nie wiem, Donaldku, Donaldusiu.
i toczyła się dość spokojnie.
Mów mi Donek.
Zamiast prezesa PiS na debacie będzie premier.
Nie mogę się doczekać, widzimy się w polskiej telewizji.
Że ja doczekam tego momentu, że mój były doradca zostanie szefem Kaczyńskiego, to naprawdę jest poważna chwila.
Lewica wystawia Joannę Scheuring-Wielgus, Konfederacja Krzysztofa Bosaka, a Trzecia Droga Szymona Hołownię.
Dość kłótni, do przodu.
Orężem w kampanijnej walce między koalicją i PiS-em stała się telewizja publiczna i krytyczny wobec niej raport NIK.
Wyniki przedmiotowej kontroli są niestety zatrważające.
Raport NIK wskazuje na wiele nieprawidłowości i finansowe rozpasanie, przejawiające się m.in. w gigantycznych wynagrodzeniach dla dziennikarzy, co punktowali politycy Platformy.
To są milionerzy z TVP. Holecka 80 tysięcy złotych miesięcznie brutto. Najniższa emerytura 1588 złotych. Czy słyszą to emeryci, którzy dzisiaj są zatruwani przez propagandę TVP?
To dla nas to są kosmiczne pieniądze, bo my politycy zarabiamy jakąś drobny procent czy czegoś takiego. Natomiast porównując do zarobków dziennikarzy, którzy dzisiaj służą TVN-owi, wydaje się, że tu nie ma żadnej sensacji.
Jak pan skomentuje to, że dziennikarze w TVP zarabiają horrendalne pieniądze? Skomentuję to tak, że w TVN-ie też na pewno dziennikarze zarabiają takie pieniądze i tak wygląda nasza aktualna polityka. Kolejne XDmości już jutro, 19:20 dzisiaj livestream. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Maratonu XDmości. Trzymajcie się, cześć!